Cześć, to ja. Ci, co odwiedzają mojego bloga właśnie, to pewnie wiedzą, o kogo chodzi. Filmik właściwie nie tyczy się YouTube, tylko bloga. Chciałabym powiedzieć, że wracam na blog, teraz już zaczynam pisać, bo zrobiłam sobie przerwę, no i no zaczynam pisać. No więc chciałabym tylko tak poinformować, a żeby nie pisać, to chciałam właśnie nagrać krótki filmik. A no, a na blogu można tylko z wrzuty YouTube wrzucać, no więc nagrywam również na YouTube. Niech ci, co nie wchodzą na mojego bloga, chodzą na YouTube, niech się za bardzo nie interesują tym filmem, nie dodawają niemiłych komentarzy. Niemiłe komentarze będą usuwane, tak? Moja Rochelle też się cieszy, że w końcu będzie, będziemy, będę mogła jej dodać jej sesję. Na pewno wkrótce dodam sesję, zacznę dodawać i po prostu wracam na bloga. Pa!